Czy już wkrótce w całej Polsce będzie mnóstwo kapliczek z Matką Boską albo też mnóstwo figurek z podobizną Matki Boskiej, a to wszystko w związku z tym, żeby tutaj po prostu ominąć kwestię dotyczącą opłaty energetycznej, jeśli chodzi o certyfikat energetyczny. Oczywiście nikt nikomu tego nie doradza, ale no właśnie, okaże się, że za chwilę po prostu w każdej klatce pojawi się tutaj kapliczka z Matką Boską, bo jest to, przynajmniej wydaje się, że to może być sposób, żeby nie zapłacić tutaj opłaty za charakterystykę energetyczną, ale czy rzeczywiście tak jest, czy media, które informują na ten temat, piszą, mówią prawdę? Dzisiaj zrobimy sobie analizę, przeanalizujemy praktycznie całą tą sprawę, czy z kolei to nie mamy do czynienia tutaj z bublem prawnym, a więc przepis, który w praktyce nie będzie mieć po prostu on racji bytu, tak? Tak zwany martwy przepis. No właśnie, a z drugiej strony, no jest to chytry też sposób na to, żeby po prostu wprowadzić elementy właśnie religii katolickiej na każdym kroku, tak? Bez względu na to, czy ktoś po prostu wierzy w tą religię, czy też nie. No ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat charakterystyki energetycznej, a więc nowy obowiązek, który będzie obowiązywać bodajże tam od marca czy kwietnia tego roku. Charakterystyka energetyczna, to co, znaczy charakterystyka energetyczna miała miejsce wcześniej, ale w przypadku raczej chyba nowych budynków, tak, nowych domów, a teraz ten obowiązek będzie dotyczył wszystkich, tak, a więc bloków, budynków, wieżowców, każdy będzie musiał spełnić praktycznie ten wymóg. Nawet pojawia się taka informacja, że jak ktoś będzie sprzedawał mieszkanie w bloku lub też wieżowcu, będzie musiał mieć informację dotyczącą tej charakterystyki energetycznej, bo będzie musiał taką informację przedstawić przed notariuszem. No i się okazało, że są pewne wyjątki, tak? Ustawa nakłada obowiązek co do zasady, znaczy na większość osób, tak? Natomiast są po prostu pewne wyjątki w tej ustawie i jest pewien właśnie wyjątek, który mówi w ten sposób używanego, że takie charakterystyki nie będą potrzebowały miejsca czy budynki, które używane są jako miejsca kultu i do działalności religijnej. No i to wydaje się oczywista sprawa, no bo przecież w Polsce jest mnóstwo kościołów, budynków kościelnych, które wiadomo, że po pierwsze nie byłoby ich stać na to, żeby opłacić tak kosztowny tak, tutaj certyfikat energetyczny czy charakterystykę energetyczną. Poza tym, no byłaby tutaj kwestia, bo Unia Europejska nakłada pewne normy, to by się okazało, że wszystkie po prostu, czy większość kościołów w Polsce musiałoby nagle być docieplane, to są też często budynki zabytkowe i tak dalej, czy tam konserwator zabytku by się na to zgodził. No, bo to było gigantyczny po prostu galimatias.
No i teraz oczywiście pomysłowi Polacy pomyśleli, że być może po prostu warto wykorzystać tą sprawę, jeśli chodzi na przykład o bloki, jeśli chodzi o tutaj właśnie spółdzielnie, jeśli chodzi o wspólnoty mieszkaniowe i planują właśnie stawiać tutaj kapliczki czy po prostu figurki Matki Boskiej i mówić, że tam po prostu są, tak, mają miejsce modlitwy i że po prostu taki blok nie musi mieć tej charakterystyki energetycznej. Oczywiście ja nie polecam sposobu, żeby omijać prawo, tak, jest to po prostu informacja, która jest powszechnie dostępna, jeśli chodzi o media. Inna sprawa też jest taka później, czy rzeczywiście jest to zgodne z prawem, tak, czy po prostu tutaj to już musi w takiej sytuacji to zbadać tutaj praktycznie sąd. Natomiast no to może doprowadzić do tego, że na dobrą sprawę w każdym bloku, tak wieżowcu, czy w każdym wieżowcu na klatce schodowej będą się pojawiać właśnie tutaj figurki z Matką Boską, albo też kapliczki z Matką Boską przed klatką i będzie informacja, że po prostu tutaj jest to miejsce religijne i więc takie miejsce nie potrzebuje charakterystyki energetycznej, tak? Ja wam tu dokładnie powiem w ten sposób. Tutaj tak, artykuł 3 ustawy 4 tej ustawy, tak, mówi o wyjątkach i wyjątki to jest podlegające ochronie na podstawie przepisów o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami, używanego jako miejsce kultu i do działalności religijnej, przemysłowego oraz gospodarczego niewyposażonych w instalacje zużywających energię z wyłączeniem instalacji oświetlenia budowanego, mieszkalnego przeznaczonego do użytkowania nie dłużej niż 4 miesiące w roku, wolno stojącego o powierzchni użytkowej poniżej 50 m2, gospodarstw rolnych o wskaźniku EP określającym roczne obliczeniowe zapotrzebowanie na nieodnawialną energię pierwotną nie wyższym niż 50 kWh na metr kwadratowy na rok. No tam kwestia dotycząca praktycznie tych 4 miesięcy w roku to pewnie dotyczy ten certyfikat, żeby takie charakterystyki energetycznej, czy tego certyfikatu w skrócie energetycznego nie musiały mieć te domki na działkach, tak, no bo z reguły tam one, przeznaczenie ich jest, że po prostu z nich można korzystać w miesiącach ciepłych, tak, potem nawet tam jest chyba woda wyłączana im, czy zakręcana. Natomiast, no właśnie, czy rzeczywiście nie okaże się, że po prostu na każdym kroku będzie tutaj znajdować się figurka z podobizną Matki Boskiej? Znaczy ja muszę powiedzieć w ten sposób, no mi nie przeszkadza po prostu religia katolicka, tak, i nawet gdyby takie figurki miały się znajdować. Natomiast no, sporo też jest ludzi w Polsce, którzy na przykład nie chcieliby tego, nie życzą sobie tego, to jest też pewne narzucanie, tak, pewnie narzucanie po prostu wyznaniowości ludziom, tak, no człowiek jak idzie klatką, no to oczekuje, żeby ta klatka była czysta i schludna. Pal licho, czy ona jest pomalowana na zielono, żółto, biało, czy po prostu ma kolor straczkowaty ta klatka, byle była czysta, schludna i żeby winda na niej działała, tak, czy na przykład schody były normalne. Natomiast no nie wiem, czy ludzie będą zadowoleni, jak otworzą drzwi, a tam po prostu będzie figurka Matki Boskiej, tak, czy na przykład ludzie będą się zbierać na modły i tak dalej.
Natomiast no właśnie, pytanie, czy rzeczywiście jest to przepis, który będzie przepisem martwym, bo mnóstwo spółdzielni, mnóstwo wspólnot kupi takie po prostu figurki z Matką Boską, będzie stawiać takie kapliczki, tak, które przecież można nomen omen spotkać, tak, wszędzie, tak, czy na przykład w mniejszych miejscowościach, czy w dużych miastach, przy ulicy są takie, to było, to praktycznie to jeszcze to jest, było popularne wiele, wiele lat temu, były one budowane i po prostu po drugiej wojnie światowej miały strzec bezpieczeństwa, żeby na nas nie napadły inne państwa, tak, ludzie się do nich modlili, nie były tak powszechne kościoły, albo po prostu po wojnie dużo budynków było zniszczonych, ludzie się tam zbierali, żeby się modlić. Ja absolutnie nie mam nic przeciwko takim miejscom. Uważam, że religia może po prostu spokojnie funkcjonować. Natomiast tutaj taka sytuacja, no przyznacie sami, tak, jeżeli macie wieżowiec i na przykład postawienie takiej kapliczki może być sprawą kontrowersyjną, tak, bo założę się, że nie wszyscy wieżowcy by na przykład sobie życzyli, tak. Inna sprawa, czy na przykład młodzież już później po jakimś czasie nie będzie tego dewastować, czy nie będzie tego niszczyć. O ile czy rzeczywiście, no tak, jest to zgodne z prawem, tak, no bo jedna sprawa, że Polacy mogą mieć taki pomysł, żeby to wykorzystać, a z drugiej strony kwestia po prostu tego, musiałaby pewnie też taka sprawa trafić do sądu, jak to sąd będzie interpretował, tak, jak to będzie po prostu interpretował. To tak się wydaje dzisiaj na chłopski rozum, tak, że to, bo tutaj też nie jest doprecyzowane miejsce kultu religijnego, co to oznacza, tak? Miejsce kultu religijnego też nie jest sprecyzowane, że to musi mieć taką i taką kubaturę i tak dalej, tak? No bo przecież takie kapliczki na przykład znajdują się przy drodze, tak? Czy po prostu takie figurki Matki Boskiej, takie miejsca praktycznie sakralne. No więc to też jest sprytne praktycznie, bo tutaj twórcy praktycznie tego prawa powodują, że właśnie będzie narzuconych bardzo duża liczba właśnie tych figurek, tak, religijnych. Tak, no cały czas trwa dyskusja, czy po prostu nie powinien być rozdział Kościoła od państwa, czy Polska powinna być państwem świeckim, czy też nie, czy wyznaniowym, tak i tak dalej. No i tutaj ta sytuacja doprowadzi do tego, że rzeczywiście to będzie się rzucać w oczy, tak, człowiek będzie szedł przez osiedle, a na tym osiedlu będzie kilkadziesiąt, tak, po prostu praktycznie kapliczek z figurką Matki Boskiej, będzie to będzie rzucające, po to, żeby właśnie uniknąć tego certyfikatu energetycznego, żeby tego nie płacić. Ale czy rzeczywiście tak będzie, no to już po prostu muszą być indywidualne interpretacje prawników. Prawnicy są podzieleni, niektórzy mówią, że wystarczy postawić taką figurkę i to już będzie spełniać warunki. Tylko pytanie też jest takie, no, trzeba powiedzieć w ten sposób, no, miejsce kultu religijnego jest to miejsce, które w dużym stopniu przeznaczone jest na kult religijny, tak? Jeżeli mamy na przykład kościół czy placówkę tutaj kościelną, Ona, no tam wiadomo, jest plebania, tam mogą, mieszkają po prostu, tak, księża i tak dalej. Natomiast co do zasady jest to miejsce, które przeznaczone jest do modlenia się, tak, na cele religijne. Natomiast jeżeli jest na przykład blok czy też wieżowiec, no to on w dużym stopniu wykorzystywany jest dla celów mieszkaniowych. Natomiast tutaj ta funkcja religijna byłaby funkcją dodatkową, więc moim zdaniem ten przepis by się nie łapał, tak, to by się nie łapało pod względem po prostu tak na chłopski rozum logicznie, ale jak to sąd po prostu by zinterpretował, to już jest inna sprawa, tak? Bo jest jakby kwestia dominująca kwestia, jeśli chodzi o miejsce religijne, tak? Tak samo jak na przykład parę lat temu była moda na to, żeby zakładać firmy za granicą, tak, że po prostu Polacy tam organizowali nawet całe te tutaj samoloty czarterowe, jeździli po prostu tak do Wielkiej Brytanii, no bo tam można było spółkę, mniejsze podatki i tak dalej. Jak ktoś tam pracował na przykład, nie wiem, przez internet, czy był informatykiem, czy jakieś takie miał rzeczy po prostu, albo prowadził sklep internetowy, żeby płacić mniejsze podatki i tak dalej. Nie, to nie wyszło, bo potem zostało zakwestionowane, bo była kwestia taka, że po prostu jak ty mieszkasz większą część po prostu w Polsce i wykonujesz tu usługi dla polskich kontrahentów, to nie do końca możesz mieć firmę zagraniczną, tak? Chyba żebyś po prostu był tam, nie wiem, oddziałem jakiejś firmy tutaj, tak? W Polsce. No bo w dużej mierze tą pracę wykonujesz tutaj w Polsce, tak? Co innego, gdybyś mieszkał w Wielkiej Brytanii na stałe, tak? I tam rzeczywiście miał kontrahentów z całego świata, w tym także z Polski, no to możesz mieć tam spółkę, także no jest jedna sprawa to są przepisy prawne, druga sprawa to jest interpretacja tych przepisów, tak? Też sądy